Sukces w uprawie róż rozpoczyna się jeszcze przed ich posadzeniem, dlatego tworzymy cykl filmów o tych wszystkich warunkach, jakie należy spełnić, by posadzenie naszych róż dało nam niemal idealne kwiaty, obfite kwitnienie, zdrowe róże i byśmy jak najbardziej, najmocniej mogli się cieszyć z naszych nasadzeń. Katarzyna Stypuła, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam już na drugi tego typu filmik, bo jeśli chcecie znać wszystkie informacje i dowiedzieć się więcej szczegółów, to zachęcam do zobaczenia naszego poprzedniego filmu z tego cyklu Zanim posadzisz róże, a mianowicie o najczęstszych błędach, jakie pojawiają się podczas zakładania różanych rabat. Dzisiejszy odcinek rozpoczniemy od pytania, które przyszło do nas mailowo w tym sezonie. Dotyczyło zakupu róż, które były wykonane przez klientkę jeszcze w ubiegłym roku. W tym roku już róże przepięknie jej się rozrosły. Były to róże angielskie i róże wielkokwiatowe. I teraz zacytuję sobie pytanie, które do nas przyszło. Dlaczego róże rosną wyższe niż w opisie i kolejne kwitnienie dało mniejsze kwiaty? I tutaj jest całe meritum, bo zapytaliśmy tą panią oczywiście o miejsce, w którym rosną róże, warunki, w jakich one rosną. Dostaliśmy również zdjęcie i odpowiedź tej pani jakby wszystko wyjaśniła, to znaczy sama odpowiedziała sobie na zadane pytanie. A mianowicie róże zostały posadzone od północnej strony, tuż obok bardzo wysokiego bloku, więc miały naprawdę tylko rano minimalną ilość światła i cały dzień rosły niemalże w cieniu. Co w takim razie jednoznaczna odpowiedź? No niestety. Rośliny przez cały sezon wyciągały się do światła, szukały tego światła niemal cały dzień, a jak wiadomo, by kwiaty były piękne, duże, określoną ilość światła muszą otrzymywać. I tutaj raz, że pędy się wyciągnęły, a więc już to kryterium pierwsze w opisie, a jaką jest wysokość, została przekroczona, więc róże miały rosnąć na określoną wysokość. Tutaj wybujone, nie takie zwarte krzewy, już została złamana ta cecha i to kolejne kwitnienie, gdzie miały być piękne, okazałe kwiaty, a tu niestety kwiaty były mniejsze, to kwitnienie nie było aż tak bogate i niestety to wszystko, na to wszystko złożyły się nie takie warunki, w jakich dane odmiany powinny rosnąć. Dlatego to bardzo ważna rzecz, bo opisy odmian są bardzo ważne, zawsze są tworzone i są zamieszczane na naszych stronach. Nie tylko na stronach naszej szkółki, ale większość szkółek takie opisy zamieszcza, dlatego że Kiedy szukamy róż, mamy jakieś określone miejsce zaplanowane, na którym to mają rosnąć nasze róże. Mamy zaplanowane dla nich stanowisko i na przykład wiemy, że coś jest za nimi, coś jest przed nimi, mają być pierwszym tłem, drugim tłem, mają stanowić całość rabaty, dlatego szukamy róż rosnących na określoną wysokość. To jest bardzo częste kryterium podczas szukania róż. I hodowcy, którzy tworzą opisy tych odmian, bo część oczywiście opisów pochodzi z naszej strony, ponieważ my te róże uprawiamy, sadzimy je na naszych rabatach, żeby je obserwować, żeby też nie puszczać takich pustych informacji do Was niepotwierdzonych i bez doświadczenia. A tutaj, kiedy róża jest uprawiana przez wiele, wiele lat przez danego hodowcę, zanim pójdzie ona do produkcji już takiej masowej, zanim zostanie wprowadzona na rynek, jest naprawdę bardzo, bardzo mocno obserwowana przez wiele lat, bo róża musi zachować, a więc z roku na rok musi powtórzyć swoje cechy, wszystkie cechy, które są obserwowane, a więc i wzrost, i pokrój, i rozłożystość tej odmiany, jej smukłość, zachowanie kwiatów, czy ma zapach. A więc no szereg tych cech i są to naprawdę bardzo dokładne opisy i dopiero kiedy ta róża spełnia te wszystkie kryteria, więc te swoje cechy przenosi z roku na rok, są one naprawdę powtarzalną cechą we wszystkich tych kryteriach, wtedy dopiero taki hodowca może i wpuszcza taką odmianę na rynek, więc te opisy nie biorą się znikąd i są naprawdę bacznie wykonywane i przez nas, jako producentów, którzy wpuszczamy i wypuszczamy te róże dalej, a więc trafiają one już w końcowym miejscu do Was, ale i przez hodowców już na tym pierwszym poziomie, kiedy muszą dać konkretny towar dla nas i my musimy być pewni, co otrzymujemy i jakie cechy dana róża ma. Więc to, że te róże otrzymane przez klientkę nie powtórzyły swoich cech, na to składało się właśnie to, że róże zostały posadzone no niewłaściwym stanowisku. Dlatego dzisiaj takim mottem i przewodnim hasłem naszego filmu jest stanowisko dla róż. Znaczenie wyboru miejsca dla róż i stworzenie właściwego mikroklimatu jest zatem niezwykle ważne. To, czy róże posadzone zostaną na właściwym stanowisku, zapewni nam właściwy wzrost róż, ich właściwy pokrój, obfitość i mnogość kwitnienia. Jeśli natomiast nie spełnimy tych podstawowych warunków, róże będą wyciągnięte, będą wyrastały ponad rozmiary zaprojektowane przez producenta i również ich kwitnienie nie będzie wystarczająco dla nas zadowalające. Poza tym będą częściej chorowały, no i ta uprawa nasza nie zakończy się takim sukcesem, o jakim marzyliśmy.
Punkt, który stawiam na pierwszym miejscu, który jest niezwykle ważny, to nasłonecznienie. Jest to bardzo, bardzo ważny warunek dla róż. Róże potrzebują minimum 5-6 godzin światła słonecznego, światła, które bezpośrednio na nie pada, tak by zapewnić im optymalne warunki kwitnienia, wzrostu i zdrowotności. To światło właśnie jest paliwem, które pozwala im zawiązywać liczne, duże pąki, utrzymywać zdrowe liście. Posadzenie ich w cieniu, na przykład pod koroną drzewa czy od północnej strony budynku, skutkuje słabszym kwitnieniem, drobniejszymi kwiatami i większym ryzykiem chorób grzybowych. Na pewno są odmiany dedykowane do półcienia, ale bacznie czytajmy opisy i sadźmy odpowiednie odmiany na odpowiednio dedykowanych dla nich miejscach. Kolejnym punktem niezwykle istotnym jest ochrona przed wiatrem, porywistym wiatrem i mrozem, a więc jeśli mamy miejsca dość osłonięte, to wybierajmy właśnie takie miejsca, które nie będą wyłamywać nam róż, nie będą zbyt szybko niszczyć ich kwiatów. No i ochrona przed mrozem, więc jeśli mamy gdzieś na naszej działce miejsce obniżone, teren obniżony, nieckę, gdzie wiemy, że mamy zastoiska mgły, zastoiska mrozu, tam na pewno nie sadźmy naszych róż, tak by po prostu już wcześniej zapobiec ich przemarznięciu. Punkt kolejny, kiedy planujemy różaną rabatę, kiedy planujemy ilość nasadzeń, to dobre doczytanie tego, na jaką szerokość rozrasta się nasza róża, bo my kupując sadzonki mamy je w takim momencie, kiedy one są jednorocznymi okulantami, czy jeśli kupujemy różę na gołym korzeniu, no ale w każdym bądź razie ta sadzonka jest jeszcze dopiero przed swoim rozrośnięciem, więc my często się obawiamy, tak samo w przypadku sadzenia innych roślin, że mamy pustą i łysą taką rabatę, ale słuchajcie, tutaj obok mnie są już róże trzyletnie, więc róże z roku na rok się rozrastają, dlatego zaplanujmy odpowiedni rozstaw tak, by róże miały przewiew, by miały wystarczającą ilość miejsca na rabacie, no i wtedy będą mogły się swobodnie rozrastać, rozkładać i nie będziemy musieli w kolejnych latach przesadzać tych róż, zabierać ich z tego stanowiska, nie będą miały zbyt ciasno. Tutaj mamy szpaler odmiany defery, odmiany okrywowej, która zwieńcza tą rabatę i która została przeze mnie jednak mimo wszystko, wydaje mi się, posadzona zbyt gęsto. I to niestety skłania mnie do tego, że corocznie wczesną wiosną muszę ją bardzo krótko przycinać. Gdybym zostawiła ją w tej postaci w przyszłym roku, te pędy byłyby jeszcze bardziej długie, jeszcze bardziej róża by się rozrosła, no i wydaje mi się, że wtedy niestety już by było tutaj dla niej za mało miejsca. Nie można też przed nasadzeniem zapomnieć o mikroklimacie Gleby i temperaturze. Róże lubią podłoże, które szybko się nagrzewa i nie zatrzymuje nadmiaru wody. Miejsca zimne, podmokłe i stale wilgotne są dla nich bardzo ryzykowne, bo sprzyjają chorobom korzeni. Najlepiej sprawdzają się tereny o lekkim spadku lub te położone nieco wyżej, które umożliwiają naturalny odpływ wody i zapewniają zdrowsze warunki dla systemu korzeniowego. W ten sposób doszliśmy do bardzo ważnego czynnika, jakim jest gleba. Gleba to podstawa w uprawie róż, typ gleby, jej struktura, jej napowietrzenie oraz pH, czyli to, czy mamy glebę akurat taką, jaką tolerują róże, czy jest ona zbyt zasadowa albo być może zbyt kwaśna. Róże najbardziej cenią, najbardziej lubią stanowisko piaszczysto-gliniaste, dobrze przepuszczalne, ale posiadające zasoby, próchnicę, odpowiednią ilość składników pokarmowych. Oczywiście one poradzą sobie w każdej glebie ogrodowej, jaką mamy w naszym ogrodzie, o ile zadbamy o taką glebę, a więc nie posadzimy tych róż w ziemi zbitej, nieuprawianej, takiej, która nigdy nie jest spulchniana, nie jest napowietrzana. To jest podstawa. Musimy te nasze rabaty dobrze przekopać, dobrze spulchnić, napowietrzyć, no i oczywiście znając nasze pH, znając naszą strukturę, jeśli wiemy, że są to gleby zbyt ubogie, to cały czas poprawiać strukturę naszej gleby, poprawiać zasobność w składniki pokarmowe. Róże najbardziej lubią odczyn gleby lekko kwaśny, a więc od pH 5,5 do 6,5 i starajmy się, by takie stanowisko im stworzyć. Jeśli nie wiemy, jakie mamy pH, to zalecam Wam powrót do naszego poprzedniego filmiku i po prostu wykonanie badań w stacji chemiczno-rolniczej. Jak to się przekłada w procesie naszego wzrostu naszych posadzonych róż? Zbyt kwaśna gleba osłabia pobór składników pokarmowych, które są niezbędne do wzrostu naszych róż, natomiast zbyt zasadowa osłabia kwitnienie, a więc to wszystko, te wszystkie warunki, jakie my staramy się spełnić naszym różom, odbija się oczywiście w trakcie ich wzrostu i kwitnienia. Róże najlepiej rosną w pH od 5,5 do 6,5-7. Jeśli odczyn gleby spada poniżej tej wartości, trzeba ją po prostu odkwasić. Najprościej zrobić to wapnowaniem. Kiedy to zrobić? Najlepiej oczywiście bardzo późną jesienią lub wczesną wiosną, jeszcze przed ruszeniem wegetacji. Wapno zdąży się wtedy rozpuścić i równomiernie połączyć z glebą. Jakie wapno wybrać? Tutaj już nie polecam Wam żadnego konkretnego. Najlepiej do ogrodu zalecane jest najczęściej wapno węglanowe. Jest bezpieczniejsze, łagodniejsze, może być na gleby bardzo, bardzo kwaśne, wapno dolomitowe. Zasada najważniejsza, nigdy nie łączymy wapna z innymi nawozami, czy to organicznymi, czy to mineralnymi, sztucznymi, ponieważ wchodzi z nimi w reakcję i blokuje składniki pokarmowe, a więc cała operacja nie ma sensu. Dlatego robimy to bardzo późną jesienią albo bardzo, bardzo wczesną wiosną i wtedy odczekujemy minimum 3-4 tygodnie przed zastosowaniem jakiegokolwiek nawożenia w ogrodzie. Bardzo, bardzo uczulam na to i pamiętajmy o tym.
Co natomiast zrobić, jeśli wiemy, że nasza gleba w naszym ogrodzie jest zbyt zasadowa? Możemy zastosować siarczan amonu, ale tutaj pamiętajmy, że on uwalnia nam azot do gleby, dlatego stosujemy go bardzo wczesną wiosną, ale już w momencie, kiedy wegetacja rusza, ten azot będzie wtedy przyswajany przez rośliny i to pozwoli nam wzbogacić i jednocześnie wzbogacić rośliny w azot i jednocześnie przeciwdziałać właśnie zbyt dużej zasadowości naszej gleby. I drugi taki składnik, który również pomoże nam lekko zakwasić naszą glebę, to siarczan potasu. I tutaj, ponieważ potas wpływa i na kwitnienie, i na odporność roślin, możemy go również stosować od wiosny do lata. Dodatkowo zawsze możemy wspomóc nasze rośliny w naturalne, organiczne substancje, czyli ściółkę, czy to igliwie, czy to kora, to wszystko, co w sposób naturalny będzie jednocześnie ściółką i jednocześnie zakwaszało nam nasze podłoże. Kiedy przystępujemy już do sadzenia naszych róż, pamiętajmy, że bardzo ważne jest spulchnienie gleby. Gleba nie może być zbita, nie może być nieuprawiana, a więc dobrze przekopujemy takie rabaty. Jeśli robimy dołki już pod wysadzenie naszych róż, to pamiętajmy również, żeby wybrać większe dołki i również bardzo dobrze szpadlem, widłami spulchnić jeszcze dno dołka. Jeśli mamy gleby bardzo ciężkie, możemy dodać żwirku, piasku, czegoś, co będzie stanowiło lekki drenaż dla naszej gleby. Oczywiście nie rzucamy i nie wpuszczamy tego wszystkiego żywcem w taki dołek, tylko to wszystko na taczce gdzieś obok, wykonując dołek, przekopujemy sobie to wszystko, mieszamy, a więc ziemię naszą z ogrodu przekopujemy, mieszamy z tymi warstwami, które chcemy dodać do dołka, o które chcemy wzbogacić, bo jeśli mamy ziemię bardzo kiepską, bardzo piaszczystą, możemy dodać tutaj uniwersalnej, dobrej ziemi ogrodowej, możemy zastosować kompost, jakiś odleżały, przekompostowany obornik i to wszystko również przemieszać z tą naszą ziemią ogrodową. Nie zmieniamy całkowicie struktury naszej gleby, naszego dołka, tylko robimy mieszanki z naszą rodzimą ziemią z naszego ogrodu. Bardzo ważne jest również ukształtowanie terenu, w którym sadzimy róże. Nie sadzimy róż w jakichś zastoiskach, niskich miejscach w naszym ogrodzie, tam gdzie wiemy, gdzie często zbiera się woda, nie ma tam wykonanego drenażu. Jeśli tam woda będzie stała, często zalegała, po prostu raz, że będzie to doprowadzało do chorób grzybowych, a dwa, i chorób odglebowych, a więc chorób, które występują również na korzeniach, a dwa, może nawet prowadzić do gnicia korzeni. Dlatego starajmy się róże jednak posadzić ciut wyżej, w miejscach, gdzie wiemy, że ta woda nie stoi, nie zalega. Oczywiście ona jest, bo woda jest bardzo ważna w uprawie róż, ale nie są to właśnie zastoiska mrozowe, zastoiska wodne, gdzie ta ziemia nie jest w żaden sposób drenowana, gdzie ta woda wiecznie i wiecznie nam będzie zalegała. Warto jeszcze wspomnieć o dwóch takich wyjątkowych sytuacjach. Jedną z nich jest zmęczenie gleby, a mianowicie Kiedy sadzimy nowe róże w miejscu po starych różach, z pewnych przyczyn róże przemarzły, coś się stało z tymi różami, nie jesteśmy usatysfakcjonowani ich kwitnieniem, są bardzo stare, te karpy już są stare i stwierdzamy, że coś wpadło nam w oko, posadzimy tutaj inną, nowoczesną różę, taką, która być może powtarza kwitnienie, bo wcześniejsza tej cechy nie miała. I tutaj właśnie zmęczenie gleby, czyli być może występowanie patogenów odglebowych, być może nicieni, no to wszystko, co mogło zaistnieć przez te kilka wcześniejszych lat, dlatego tutaj zalecałabym wykopanie zbyt dużego dołka i wymianę, to znaczy tej ziemi nie musimy całkowicie gdzieś wywozić, wyrzucać, przewieźmy ją w inne miejsce naszego ogrodu, a z tego świeższego, innego miejsca po prostu weźmy nową ziemię z naszego ogrodu, dodajmy do tego materii organicznej, kompostu, ziemi zasobniejszej, przemieszajmy to wszystko i posadźmy w takie nowe stanowisko róże. Nawet taki dołek pół metra to jest chyba taki minimum w głąb i dość szeroki, tak by róża naprawdę dostała całkiem nowe, świeżo dla niej zasobne, dedykowane stanowisko. I sytuacja druga, kiedy sadzimy nasze róże w miejscu i w ziemi naprawdę bardzo ubogiej, a więc bardzo piaszczystej, tam gdzie widzimy, że bardzo kiepsko rosną nam wszystkie rośliny. No taka gleba na pewno nie wykarmi również róż, bo ja jeszcze pamiętam z dzieciństwa, kiedy jeździłam gdzieś tam na łąki z moimi dziadkami, kiedy moja mama zawsze przy okazji próbowała w jakieś worki czy wiadra dobierać sobie z takich pokładów torfowych trochę ziemi, tak by wzbogacać swoje grunty, bo wiem, że tam, gdzie dziadkowie mieszkali, no ziemie były naprawdę kiepskiej klasy, były to bardzo piaszczyste tereny, więc tutaj również spróbujmy zasilić, wzbogacić tą naszą ziemię w tym momencie sadzenia naszych róż, ale również w kolejnych, więc wzbogacajmy je zawsze o te nawozy organiczne, o komposty, o to wszystko, co będzie w kolejnych latach budować i strukturę, i zasobność naszej gleby. Na koniec, w takim jakby podsumowaniu naszego filmu wymienię najczęstsze błędy podczas wyboru stanowiska i sadzenia róż, które sprawiają, że nie jesteśmy zadowoleni i nasze oczekiwania względem danej odmiany zostały niestety niespełnione. Pierwszy chyba taki jeden z istotniejszych i częstszych błędów to sadzenie róż w głębokim cieniu. Owszem, są róże, które sadzimy w półcieniu, kwiaty te nawet mniej się wypalają niż w pełnym słońcu. Zgodzę się z tym jak najbardziej, ale czytajmy dobrze opisy i wybierajmy właśnie róże dedykowane stricte do półcienia. Tam możemy sadzić takie róże, ale najlepiej, żeby to był taki półcień, a więc światło rozproszone pod jakąś nie za dużą koroną drzewa, gdzieś w jakimś bliskim sąsiedztwie lub w miejscu, gdzie będzie ten półcień, ale przez kilka tych godzin, czy to rano, czy po tej przerwie całkowitym cieniu po południu znowu te róże dostaną słońca, a więc żeby nie było to miejsce, kiedy róże będą cały czas, cały czas w cieniu. Jestem teraz na rabacie, która niestety została zacieniona. Była to rabata w momencie zakładania w pełnym słońcu. Niestety przez powiększenie hali zrobił nam się tutaj całkowity cień, to znaczy rano tutaj to stanowisko ma pełne słońce i po południu dostaje znowu lekkiego słońca, ale to już nie jest to. W tym momencie róże, które tutaj rosną, część to są róże trzyletnie, część róże dwuletnie. Obserwujemy, badamy, patrzymy, jak będą się zachowywały. Nie jest źle, ale zobaczymy jeszcze, jak będzie to miało miejsce w kolejnych sezonach, jak będzie to wyglądało. Stricte miała to być rabata w pełnym słońcu, niestety pojawił się cień, no i zobaczymy, co będzie dalej miało miejsce. Jeśli jednak my wiemy już z góry, że ta nasza rabata jest w pełnym cieniu, to miejmy na uwadze to, że róże te będą się bardziej wyciągać, będą szukały tego światła, a więc te rozmiary róż będą przekroczone, nie będą one zgodne z opisem, jaki mówi nam szkółka, będą mniej zwięzłe, mniej zwarte, a więc bardziej pokładające się. No i również to przełoży się na obfitość naszego kwitnienia, bo bardzo ważnym aspektem jest pełne słońce do tego, by to kwitnienie było jak najbardziej obfite. Kolejny ważny błąd to zbyt płytkie lub zbyt głębokie posadzenie krzewu. O tym jeszcze wspomnę w kolejnym odcinku, kiedy będziemy sadzili już róże z gołym korzeniem, właśnie niedługo, niedługo, bo już w październiku, ale już teraz wspominam, bo to bardzo ważna kwestia. Jeśli róże posadzimy zbyt płytko, a więc to miejsce okulizacji nie zostanie skryte ziemią, możemy mieć w kolejnych latach problem. A to dlaczego? Tak jak tutaj bardzo ważne jest właściwe posadzenie róży, bo mamy tutaj matę, mamy tutaj kamień, no i w żaden sposób takie róże nie są okrywane na zimę, więc nie będzie tutaj żadnego kopczykowania ziemią. To miejsce okulizacji musi być już w momencie sadzenia w dobrym położeniu, ponieważ jeśli będzie na zewnątrz, na wierzchu, no niestety możemy przemrozić taką różę. Warunki atmosferyczne sprawią to, że zostanie przemarznięta. Również zbyt głębokie gnicie szyjki korzeniowej, zagniwanie korzeni, a więc uczulam, to też jest bardzo ważny aspekt podczas sadzenia róż. Kolejny błąd, o którym już wspominałam, właściwie to sadzenie róż w miejscach zastoisk wodnych, a więc tam, gdzie ta woda tak bardzo i tak często zalega, że niestety doprowadza to do gnicia korzeni. No i ostatni błąd to konkurencyjne rośliny na rabacie, a przede wszystkim sadzenie w darni, a więc róże muszą konkurować i o wodę, i o składniki pokarmowe, co oczywiście przełoży się na ich zdrowotność, obfitość kwitnienia, wzrost, no wszystkie cechy, które niestety są od nas bardzo wymagane od róż, a więc róże muszą wyglądać jak z okładki katalogu, ale żeby tak wyglądały, musimy zapewnić im jak najlepsze warunki. Kochani, kończymy już dzisiejszy odcinek, który dedykowaliśmy właściwemu stanowisku. Ja kończę go tuż obok Marie Curie, odmiany, która od ubiegłego roku trafiła do mnie ze swoim zapachem, nie tylko wyglądem, ale i zapachem. Bardzo mocny, ale mimo wszystko bardzo przyjemny. A ja chciałabym podkreślić, że to całe nasze kwitnienie, sukces w naszej uprawie róż rozpoczyna się jeszcze przed ich posadzeniem, a więc musimy im zapewnić te najważniejsze cechy, jakimi są właściwe stanowisko, właściwa gleba, drenaż, a więc to, by róże miały dobrą strukturę gleby, no i punkt ostatni, właściwe posadzenie róży. To wszystko składa się na nasz sukces. Bardzo dziękuję Wam za ten odcinek. W październiku nakręcimy kolejny, w którym pokażemy krok po kroku, jak dobrze posadzić róże. Dlatego zapraszam te wszystkie osoby, które będą to czyniły po raz pierwszy. Nie jest to wcale straszne, ale dobrze, prawidłowo posadzona róża naprawdę odwdzięczy nam się swoim obfitym kwitnieniem w kolejnych sezonach, bujnym kwitnieniem, dobrym wzrostem, zdrowiem, a więc tym wszystkim, co daje nam pełnię szczęścia w ogrodzie. Piszcie w komentarzach, o czym jeszcze chcielibyście usłyszeć. Może macie swoje doświadczenia, z którymi chcielibyście się podzielić. Zachęcam Was bardzo do zamieszczania tego wszystkiego w komentarzach. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Do zobaczenia.